OpenAI wypuściło najnowszą wersję czatu GPT, czyli wersję GPT-4o. Tak właśnie wygląda nowe okno dialogowe w ChatGPT 4o. I dwie takie najważniejsze rzeczy to pierwsza jest darmowa. I tu powstaje pytanie, skoro wersja GPT-4o jest darmowa, to czy jest sens dalej subskrybować wersję GPT-4? Powiem w dalszej części tego materiału. I druga z takich nowości pozwala na prowadzenie z czatem GPT, na przykład za pomocą aplikacji, rozmowę w czasie rzeczywistym. Możemy rozmawiać jak z drugim człowiekiem. Ten nasz tekst, nasza mowa nie jest transkrybowany, tylko rozmawiamy w czasie rzeczywistym. I za chwilę włączę darmową aplikację ChatGPT i przeprowadzę krótki dialog na moim telefonie, gdzie właśnie zapytamy ChatGPT w wersji 4o o najważniejsze funkcje tejże wersji. Opisz mi w kilku najważniejszych punktach najważniejsze cechy nowego czatu GPT, czyli wersji 4o.
Oczywiście oto najważniejsze cechy nowej wersji GPT 4.0. Zwiększona precyzja odpowiedzi. GPT 4 lepiej rozumie i interpretuje pytania, dzięki czemu udziela bardziej trafnych i dokładnych odpowiedzi. Lepsze zrozumienie kontekstu. Potrafi lepiej uwzględniać wcześniejsze części rozmowy, co sprawia, że odpowiedzi są bardziej spójne i logiczne. Szersza baza wiedzy. Dzięki dostępowi do nowszych informacji, GPT 4.0 może udzielać bardziej aktualnych odpowiedzi. Większa zdolność generowania kreatywnych treści. Umożliwia tworzenie bardziej złożonych i interesujących historii, esei oraz innych form pisemnych. Ulepszona interakcja wieloetapowa. Jest bardziej skuteczny w prowadzeniu długich i złożonych rozmów, zachowując spójność i logiczność wątków. Te cechy sprawiają, że GPT 4.0 jest jeszcze bardziej wszechstronny i użyteczny w różnych kontekstach.
I tak jak powiedziałem przed chwilą, ChatGPT w wersji 4o jest darmowy, ale to nie jest do końca tak, że teraz możecie zrezygnować z subskrypcji, możecie do woli korzystać w wersji 4o. Wersja 4o będzie niestety limitowana, tak? Tutaj OpenAI nie podaje dokładnie, ile zapytań jest dostępnych w tej wersji 4o, jednak jeśli wyczerpiecie, że tak powiem, swój limit lub gdy będzie zbyt, nazwijmy to, duże przeciążenie, to wasz dialog wróci do tutaj wersji 3,5. Nie zmienia to faktu, że jednak jeśli jesteś na przykład niedzielnym użytkownikiem czatu GPT, to w zupełności wersja 4o Tobie wystarczy. No i w wersji 4o mamy takie rzeczy jak chociażby właśnie przesyłanie plików do analizy plików PDF, wykresów danych, to już możemy za darmo robić właśnie w tej wersji 4o, co wcześniej było dostępne tylko w wersji 4.0. W opisie tego filmu znajdziesz linki tutaj do informacji właśnie ze strony OpenAI, a ja Ciebie zapraszam na mój kurs AI dla biznesu na mojej stronie eakademia.online, czyli ponad 7 godzin wiedzy, jak AI może odzyskać dla Ciebie dziesiątki godzin tygodniowo. Subskrybuj ten kanał, trzymaj się, cześć!